Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Catulus i dzięki uprzejmości firmy Cougar Polska mam dzisiaj okazję pokazać Wam tą piękną klawiaturę, jaką widzicie właśnie tutaj u mnie na biureczku. Jest to model Cougar Attack X trzy firmy... firmy Cougar. <laughs> Klawiatura Attack X trzy jest klawiaturą mechaniczną, tak jak zresztą zapewne słyszycie, z przełącznikami, które nazywają się Cherry M X Red. I przełączniki, które znajdują się w tej klawiaturze, to znaczy te Cherry M X Redy, potrzebują tylko czterdziestu pięciu gram nacisku, aby aktywować klawisz. A jeżeli chodzi o wagę tej klawiatury, to jest to aż dziewięćset gram, czyli sprawia wrażenie bardzo porządnej i bardzo, bardzo stabilnej. Dzięki temu, że mamy tutaj gumowane nóżki, mamy pewność, że klawiatura nie zsunie nam się z biurka. A tutaj macie wymiary tej klawiatury. I wracając jeszcze na chwilę do klawiszy w tej klawiaturze, nie doświadczymy czegoś takiego, że na przykład gramy w Lola i nie wciśnie nam się jakiś spell. Po prostu ta klawiatura wychwytuje każdy, dosłownie każdy klawisz, który wciśniemy. Więc nie będzie problemu na przykład w Fortnite, gdy, gdy przełączymy się na tryb budowania, bądź w Lolu, gdy puścimy spella, bądź gdy piszemy bardzo szybko, to każdy klawisz będzie wychwycony i wszystko zostanie napisane bądź rzucone. I teraz poświęćmy chwilę kablowi, który znajduje się w tej klawiaturze. Tak jak widzicie, jest on ogromny i masywny, w pięknym oplocie. Jest on długości metr osiemdziesiąt pięć. Tak jak widzicie, mam tutaj klawiaturę podłączoną, żeby nam ładnie na filmie świeciła, do tego powerbanka, który również recenzowałam, także jeżeli chcecie zobaczyć tą recenzję, to zapraszam Was do tego filmu. I tak jak widzicie, bądź nie widzicie, bo wszystko jest poplątane, mamy dwie końcówki U S B, dlatego że ta klawiatura potrzebuje bardzo dużo mocy i po prostu jedno zwykłe gniazdo U S B nie uciągnęłoby całej klawiatury. Ale dowiedziałam się bardzo ciekawej rzeczy, że jesteśmy w stanie podłączyć tylko jeden kabel, jeżeli mamy na przykład wejście U S B trzy jeden. I co do jakichkolwiek dodatkowych wejść w tej klawiaturze, niestety nic takiego nie ma, więc niestety nie podepniemy sobie ani żadnego pendrive'a, ani żadnego bungee bezpośrednio do klawiatury. I skoro niestety powerbank nas zawiódł, teraz podłączyłam klawiaturę do laptopa i teraz będziemy mogli zobaczyć pełną okazałość podświetlenia, które oferuje nam ta klawiatura. Możemy używać albo samej klawiatury do przełączania różnych trybów, tak jak widzicie teraz to robię, albo możemy użyć programu specjalnie do tego stworzonego. Ja niestety nie miałam super przyjemnych doświadczeń z tym programem, po prostu jest dla mnie nieintuicyjny. Możecie sobie na przykład zobaczyć na moim filmie z Corsaira, jak recenzowałam podkładkę od nich. Tamten program od razu usiadłam, włączyłam i byłam w stanie wszystko idealnie ustawić, tak w tym niestety tworzenie tych profili i uploadowanie profili i ustawienie kolorów i ustawienie kolorów na pojedynczych przyciskach jest dość trudne, bo jeżeli chcielibyśmy na przykład zrobić sobie ten przycisk czerwony, ten zielony, ten niebieski, ten fioletowy, to musimy to robić ręcznie. Nie jesteśmy w stanie na przykład zaznaczyć całego panelu i całego panelu zrobić w jednym kolorze, tego w innym. Jesteśmy zmuszeni po prostu do ustawiania kolorów pojedynczo po każdym przycisku, co jeżeli chcecie mieć jakiś fajny custom zrobiony na klawiaturze, może być bardzo, bardzo uciążliwe. A jeżeli chodzi o zmianę kolorów bezpośrednio z poziomu klawiatury, jest to bardzo proste i bardzo intuicyjne. Wystarczy, że wciśniemy klawisz funkcyjny i tutaj możemy się przełączać między różnymi trybami. Jest ich około dziewięciu, także jeżeli ktoś nie preferuje super customów, tak jak na przykład ja, jest to bardzo fajne i bardzo wygodne I wygląda bardzo ładnie. Jeszcze chciałam wspomnieć o tym, że mamy tutaj taką płyteczkę aluminiową, tak jak już pewnie zdążyliście zauważyć. I jeżeli dobrze się przyjrzycie, bardzo fajnie o to aluminium odbijają się kolory z klawiatury. Bardzo mi się to podoba, uważam to za wielki plus. I jeszcze wracając na chwilę do kolorów, możemy na przykład zrobić sobie taką falę, która się tu przełącza. Możemy również ustawić jakieś takie przepływanie kolorów, możemy ustawić jasność, natężenie. Mamy też, jeżeli jesteście imprezowiczami, macie ochotę na trochę, trochę dyskoteki na waszym biurku, no to mamy również taki tryb i wiele, wiele innych. Także podsumowując wszystko, co dzisiaj powiedziałam, jestem bardzo zadowolona z tej klawiatury, pomimo że troszkę się jej na początku bałam, ponieważ ja na co dzień korzystam z Deathfire'a E X, też z Cougara. Możecie kojarzyć taki zestaw z myszką i tam jest klawiatura hybrydowa, nie klawiatura mechaniczna. I bardzo się bałam, że będzie mi niewygodnie korzystać z klawiatury mechanicznej, bo też miałam bardzo dużą przerwę z korzystania z tego, z tego typu klawiatur, ale okazało się, że jest bardzo przyjemnie i bardzo pozytywnie odebrałam tą klawiaturę. Grałam na niej w dużo gier typu Fortnite, typu Apex, typu LoL, typu T F T, pisałam też na niej sporo i generalnie wszystko bardzo wygodnie mi się na niej robiło. A jeżeli chodzi o minusy tej klawiatury, no to niestety, jeżeli ktoś lubi podpiąć sobie bungee albo na przykład jakiegoś pendrive'a do klawiatury, no to niestety nie mamy tutaj tej opcji. I drugim minusem niestety jest ten program, którym obsługujemy tą klawiaturę. On jest dla mnie nieintuicyjny i było mi bardzo ciężko z niego korzystać, ale to nie jest bezpośrednio y, kwestia klawiatury, tylko samego programu, także nie wiem, czy, czy warto to dopinać do minusów tej klawiatury. Ogólnie jestem z niej super zadowolona, podoba mi się, bardzo podoba mi się to, że mamy tutaj gruby kabel, jest porządny, w oplocie, tak jak mówiłam. Są te nóżki, dzięki czemu klawiatura się nie ślizga, ogólnie jest ładna, te kolorki pięknie się odbijają na tym aluminium, jest porządna, dużo waży, bardzo, bardzo mi się podoba. Jak na razie to tyle, ile mogę powiedzieć o tej klawiaturze. Chciałabym powiedzieć więcej, ale myślę, że nagram kolejny film po prostu za miesiąc bądź dwa, w którym wypowiem się o wiele, wiele obszerniej na temat tej klawiatury. Ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję, jeżeli Wam się podobało. No i napiszcie mi koniecznie, co uważacie o tej klawiaturze, czy byście chcieli taką, czy byście na takiej grali, czy podoba Wam się również to aluminium i to, jak światełka się w niej odbijają. No i żegnam się z Wami, dziękuję bardzo za dzisiaj, cześć! Niestety w tej klawiaturze nie mamy żadnego dodatkowego wejścia U S B, ani na boku, ani na górze, ani z boku, nigdzie go nie ma, tak jak mojego <laughs> mózgu dzisiaj. Służy do tego, żeby przesyłać dane i prąd, a drugi jest dodatkowo również na prąd.
No bo to może jest.